When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Powiem wam, że ten dzień dzisiaj to jest jakaś masakra. Udało mi się o godzinie, którą mamy godzinę, jak to nagrywam, 16:20, wreszcie odłożyć telefon, bo po prostu tyle spraw się ostatnio dzieje, jeżeli chodzi o krypto, tyle jakichś rozmów gdzieś tu z wami, z jakimiś tutaj innymi projektami i tak dalej. Dużo się tego dzieje i po prostu <clears throat> no aż nie ma kiedy nagrać filmu, a dzisiaj myślę temat ciekawy, bo mam wam do zaprezentowania platformę julswap, jakkolwiek by to nie czytał. Jest to platforma typu Uniswap, nie wiem, JustSwap i tak dalej, natomiast na blockchainie Binance'a. I jest tam naprawdę kilka ciekawych opcji, które myślę, że można wykorzystać i się nimi tutaj pobawić. Oczywiście zaprezentuję wam z grubsza, jak to wszystko działa i ja was też o to proszę. Nie myślcie, że ja o każdej platformie, o każdym projekcie, który prezentuję na swoim kanale, wiem wszystko idealnie, jestem up to date z każdym najmniejszym newsem, nawet, nie wiem, zmianą liczb po przecinku w danym coinie, czy tam no, cokolwiek wymyślam teraz, bo nie jestem. Za dużo tych projektów codziennie przerabiam i wam tutaj prezentuję, żeby to wszystko tutaj być, żeby w tym wszystkim być up to date i żeby wiedzieć każdą najmniejszą opcję w każdym systemie, jaki tutaj prezentuję na kanale. No, zadajecie mi przeróżne pytania, czasem bardzo skomplikowane i szczegółowe i tak jak mówię, wszystkie te projekty posiadają jakieś media społecznościowe, posiadają jakieś kanały, gdzie wspierają takich ludzi jak wy z takimi pytaniami. Oczywiście możecie się do mnie zwrócić z takim pytaniem, ale nie zdziwcie się, jak powiem po prostu nie wiem, nie znam się, nie słyszałem, nie czytałem. To taka tylko mała uwaga tutaj. Przejdźmy sobie na rynek. No bo 38 tysięcy ponad za bitcoina, niesamowite. 50 tysięcy na horyzoncie, niewykluczone. 1222 dolary za Ethereum. XRP, ciekawostka, jednak ruszyło. Mówiłem wam to parę dni temu, że według mnie do lutego nie powinno się tutaj za dużo dziać na XRP, chyba że technicznie, że po prostu pod grę na wzrost altcoinów XRP też zacznie rosnąć i właśnie pod coś takiego to się wydarzyło. Wiele osób nie zwraca uwagi na newsy w pewnym momencie, na to, co się dzieje, szczególnie w takim no, fakcie, jak jesteśmy teraz, że te alty dość mocno rosną. XRP jest na samej górze praktycznie CoinMarketCap, czy tam CoinGecko, jak tutaj patrzymy sobie, nie urosło w porównaniu do tych pozostałych tokenów, no to wypadałoby technicznie go po prostu ruszyć. Jest na czym zarobić, no to próbujmy to pompować, tak mówią grubasy i tak się po prostu stało na XRP, co nie wyklucza oczywiście tego, co powiedziałem, czyli większych ruchów w lutym, kiedy ta rozprawa z SEC-iem dojdzie do skutku. Także na to oczywiście uważajcie.
Najwięcej urosło Nano, stablecoin kosztuje już ponad 4 dolary. Ja się śmieję, że to jest stablecoin, nawet zapytałem się Portfel Kowalskiego, kiedy jakiś okazjonalny live z tego powodu, no bo Nano to tak szorowało po dnie przez długi czas. Powiedział, że no jak widać, że po prostu wszystko ruszyło. Yearn Finance 44% do góry, no XRP to powiedzieliśmy, najgorzej pusty dolar, Theta Network 5% w dół, no raczej większość na plusie. I jeszcze słówko tylko o SmartKey, bo parę dużych informacji nam tutaj wpadło, szczególnie jedna dzisiaj, że CEO Bitwork i były twórca, tak naprawdę współtwórca OKX giełdy, Andy Chung, przepraszam, jeżeli to <laughs> źle przeczytałem, dołączył do teamu SmartKey, także team SmartKey się powiększa. Ten pan jest jedną z tak naprawdę top 40 osób w świecie kryptowalut, więc naprawdę bardzo wpływowa. Jak wejdziecie sobie na jego profil, to tutaj tą informację też wrzucił oczywiście do siebie na profil. Ma być on odpowiedzialny tak naprawdę za przejęcie rynku azjatyckiego, rozszerzenie informacji o rynku azjatyckim wśród po prostu kryptoinwestorów o projekcie SmartKey. No myślę, że taka osoba w teamie na pewno pomoże zespołowi w dokonaniu tych rzeczy, które chcą zrobić właśnie w tym roku. Oprócz tego chciałem powiedzieć, że no, tą osobę niby followuje tylko 8200 ludzi, natomiast są to takie osoby jak chociażby Mike Novogratz, także no wiecie, no grube, grube, że tak powiem, ryby tutaj go followują, także no myślę, że na pewno wspomoże Team SmartKey w sukcesie po prostu. I jeszcze jedna sprawa, dużo osób się pytało, co to jest Blockchain Cars, co to za platforma. Jest to była firma SmartKey, gdzie po prostu wykorzystywali tą swoją technologię, ale tylko skupiało się ona tam na otwieraniu samochodów, na flotach i tak dalej. Teraz jak sobie wejdziecie na stronę Blockchain Cars, przekierowuje Was automatycznie właśnie na SmartKey platformę, także wszystko już jest tak, jak powinno. Dobrze. No, SmartKey tam 28 centów, jak chyba dzisiaj patrzyłem, także jak ktoś wchodził w presale, no to naprawdę jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Duża giełda na horyzoncie już za niedługo tak naprawdę wywiad z Nasdaqiem już jest nagrany, montowany, no i za niedługo też zostanie nam tutaj przedstawiony, także naprawdę dzieje się dużo. No i jeszcze ta współpraca z Car Manufacturer z Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, co to będzie tak naprawdę, ale newsów jest tutaj całe mnóstwo i projekt się rozwija niesamowicie. Wspieramy. Dobra, i przechodzimy sobie do Jul Swapa, czyli Just Liquidity. Jest to platforma, jak widzicie, wspierana przez Binance'a tak naprawdę i dostali oni 1 listopada 2020, czyli no niedawno tak naprawdę, duży grant, dużo kasy dostali na to, żeby taką platformę tutaj odpalić. Łącznie z kilkoma platformami dostali naprawdę sporo pieniędzy, żeby to ruszyło i tak naprawdę działa. Oprócz tego mają swojego, od niedawna, dosłownie nie wiem, 2 tygodnie, swojego DEXa, julswap Dex. Jest to giełda po prostu, gdzie możecie W sposób jak najbardziej zdecentralizowany wystawiać ordery do orderbooka. Nie musicie tego swapować i wymieniać po aktualnej cenie, tylko chcecie kupić niżej, sprzedać drożej, no to oczywiście takie rzeczy możecie zrobić. Zapraszam do dwóch tych Twitterów, jeżeli chcecie być up to date z nimi. My przejdziemy sobie od razu do platformy. Malutka przerwa, bo tutaj straż pożarna jechała mi pod oknem. W ogóle ostatnio też było tak, no chwilę wtrącę. Coś tutaj się paliło, jakieś mieszkanie <laughs> nie, dosłownie obok mnie prawie. I straż pożarna, wiecie, zapukała mi przez okno na wysokim piętrze i to nie u pana się pali? Ja mówię, no chyba nie, <laughs> stoję, rozmawiam tu z panem. Aha, to dziękuję, nie? No, zdarzają się takie rzeczy. Dobra, jesteśmy na platformie julswap, ja będę się mylił z JustSwapem cały czas, julswap.com. Możecie oczywiście przejść z Twittera sobie na tą platformę wprost, także żebyście się nie pomylili. Jak widzicie, wolumen nie za duży jak na razie, bo to jest ledwo 400 tysięcy dolarów, no to to nie jest szał, prawda? Jeżeli chodzi o płynność, to 2 miliony dolarów, w porównaniu do Uniswapa tam jest 2 miliardy dolarów, także no troszkę, troszkę jest ta różnica. Prowizje wypłacone w ciągu jednego dnia to jest 1122 dolary. No więc ktoś może pomyśleć, Kamil, po co tutaj dodawać płynność? No może jeżeli chodzi o płynność, to za bardzo się nie opłaca, ale jest jeden motyw, który Wam pokażę, który wypłaca lepszą kasę z tego wszystkiego. No i co? Jak na Uniswapie wpisujecie sobie tutaj token, tutaj macie jakieś takie overview, najpopularniejsze tokeny, najpopularniejsze pary walutowe. Jul B to jest ten token właśnie od JulSwapa, jest jeszcze JulD, to jest token od Dexa. O tym Wam jeszcze zaraz powiem. No nic tutaj szczególnego się nie dzieje, to samo co na tamtych platformach. Łączycie się tu portfelem, możecie się połączyć na przykład MetaMaskiem. Tylko to jest Binance Smart Chain, tak? To nie jest blockchain Ethereum, tylko jest to blockchain Binance'a. Więc musicie sobie zrobić pewien myk w waszym MetaMasku, jeżeli chcecie się tutaj podłączyć. A mianowicie ja wam to nawet podeślę wam taki link, gdzie to jest. Tutaj jest link taki od nich, jak dokonać właśnie podłączenia tego. Musicie dodać po prostu nową sieć. Jeżeli widzieliście mój film o HoneySwapie i o sieci XDAI, to to działa na ten sam sposób, tylko po prostu inne dane musicie wpisać. Czyli otwieracie MetaMaska, dodajecie tutaj własne RPC, wpisujecie <clears throat> te dane, no i dodaje Wam się nowa sieć Binance Smart Chain. I tak naprawdę w tym momencie obracacie tutaj Binance Smart Chainem i wszystkimi innymi tokenami opartymi na Binance właśnie z poziomu waszego MetaMaska, aczkolwiek adres macie taki sam jak na Ethereum, bo te adresy są takie same w tym momencie. Więc ten link oczywiście będziecie mieli w opisie i śmiało z tego korzystajcie. Dobrze, jeżeli chodzi o top tokeny, no to widzicie BNB, czyli token Binance'a jest tutaj najpopularniejszy. Drugi token to jest Julbi, jak zwał, tak zwał, czyli właśnie token od platformy JulSwap, no BUSD, czyli stablecoin. Później macie tego JulSwapa, on jest dość tani, ale on był rozdawany w airdropie. Niestety o tym airdropie nie wiedziałem, To mi przykro z tego powodu, bo airdrop miał miejsce 30 grudnia tamtego roku, czyli dosłownie no 2 tygodnie temu. I za każdy jeden token Jul lub JulB dostawaliście 1000 tych tokenów JulD. Także jeżeli jeden token tam kosztuje w tym momencie ile? 30 dolarów? Zobaczmy, gdzie to jest. Tutaj. 32 dolary, no to wy dostawaliście 1000 tokenów, które są warte w tym momencie taką ilość i tak naprawdę za posiadanie tego jednego tokena dostajecie na ten moment około 4,5 dolara, 4,3 dolara. Także dość fajny airdrop tak dla tych osób, które oczywiście taki token posiadały. Niestety nie można już go dostać, no bo ten airdrop miał miejsce, że tak powiem, 30 grudnia. Dobra, jeżeli chodzi o tego swapa, no to niczym to się tak naprawdę nie różni. Podłączony jestem pod MetaMaska, pod właśnie Binance Smart Chain. Mam tu jakieś BNB wybrane, wybieram jakiś inny token, nie wiem, o 7up tu jest jakiś. Klikam jeden, no nie mam żadnych tokenów, ale normalnie bym tutaj sobie zrobił swapa. Tak samo możecie ustawić price slippage. Kopia 1 do 1, tak jak te wszystkie inne swapy, tak naprawdę po Uniswapie wszyscy zgapili, no i sobie tutaj działają. Możecie też dodać oczywiście płynność, klikacie Add Liquidity, no i tą płynność możecie dodać w parze, jakiej tam chcecie i tyle. Dobrze, przejdźmy na ich DEXa. To jest ich DEX. Fajna sprawa, wchodzicie oczywiście stąd, po prostu klikacie sobie DEX i jesteście na ich DEXie. Normalnie podłączacie się swoim portfelem, także te oferty Wam schodzą automatycznie, jeżeli już tutaj te tokeny jakieś wystawicie. Kupujecie, sprzedajecie zlecenie limit market, tak jak na większości tych platform jest. Co tu więcej powiedzieć? No tu jest jakaś płynność, wolumen, prowizje, jakie na tym DEXie były, pary walutowe tutaj wszystkie dostępne. Na niektórych wolumen jest, na niektórych tego wolumenu oczywiście nie ma prawie w ogóle. Największa płynność jest w tym momencie na czym? Na tych tokenach od platformy, no i na tokenie BNB do stablecoina. Tutaj jest tych zleceń trochę więcej. There is no data to show. Dlaczego nie ma żadnej daty do pokazania? Czyżby tutaj jednak nie było tej płynności? Już patrzyłem wcześniej, normalnie mi się tu ładowało. No tutaj jakieś śmieszne małe oferty są tylko. No cóż, tak jak jeden problem, tak jak pokazywałem ostatnio na tych wszystkich platformach, czyli płynność. Jeżeli więcej osób z tego nie zacznie korzystać, no to niestety będzie ten sam problem, co chociażby z HoneySwapem, nie wiem, z Loopringiem i tak dalej, że będzie to trochę bezużyteczne. Natomiast pamiętajcie, że często wystawiając ordery na takich platformach, gdzieś po niskich kursach, to ordery Wam czasem wejdą, bo po prostu ktoś się podłączy, kliknie przypadkowo dla testu i Wam mogą powchodzić jakieś monety po bardzo niskich kosztach tutaj, ale nie zdarza się to oczywiście zbyt często.
Dobra, tutaj wybieracie sobie oczywiście pary walutowe, jeżeli chcecie tak sobie to porozciągać. Wykres z TradingView. Nic więcej tutaj tak naprawdę nie ma co Wam pokazywać. No i jest opcja stakingu. Ja idealnie nie rozumiem tego stakingu. Jest tu cały artykuł odnośnie tego stakingu, jak to działa, julswap staking. Tutaj z tego, co ja zrozumiałem, projekty się do nich zgłaszają, dają pewną ilość tokenów do puli i wy po prostu, jeżeli stakeujecie sobie tak naprawdę te tokeny w jakiejś parze tutaj, czy do BNB do Jul, czy jakieś tam inne pary walutowe, no to dostajecie z tego po prostu kasę w postaci tokenów albo JULB, albo JULD. I ciekawostka jest taka, że jest naprawdę fajne ROI z tego. Bo tutaj, jeżeli zainwestujemy 1000 dolarów, na ten moment dostajemy z tego prawie 12 dolarów dziennie. Czyli 350 dolarów miesięcznie, 4370, 4307 dolarów rocznie. Więc wychodzi na to, że ponad 300% zwrotu z inwestycji w skali roku tutaj jest. Oczywiście w tych tokenach, o których mówię, więc cena może być ich wyższa, cena może być ich mniejsza za rok czasu i nie wiadomo, jak koniec końców na tym wyjdziemy. Jest staking BNB do BUSD. No oczywiście tutaj nagroda jest mniejsza. Jest na przykład do SwingB chyba tutaj, tak, para BNB do SwingB. No i tutaj już widzicie, z 1000 dolarów po miesiącu macie 611 dolarów, po roku 7300. Czyli tutaj już w ogóle jest 7700% ponad zwrotu z tej inwestycji. Tutaj jest jakiś token, tutaj jest 600 ponad procent, tutaj jest też 600%. No, także dość fajne te zwroty z inwestycji są, ale oczywiście uwaga na zmianę ceny, bo po prostu koniec końców nawet jeżeli tych tokenów macie dużo, to one mogą być mniej warte za rok czasu, czy tam za parę miesięcy. Z tego co rozumiem, tokeny są rozdawane raz na tydzień, chyba w sobotę czy i w niedzielę jakoś tak. Więc oczywiście warty temat do poczytania, do popatrzenia, czy się opłaca w to wejść. Ja spróbuję coś tutaj wrzucić, bo mam jakieś tam BNB wolne. Zakupię sobie jakieś te tokeny do pary, nie wiem, pewnie tej, które się najbardziej opłaca, więc może z tym SwingB. No i zobaczymy, czy faktycznie to się będzie opłacało. Jak się będzie opłacało, no to za tydzień może zdam Wam relację albo za 2 tygodnie i będziecie mogli sobie z tego skorzystać. Linki oczywiście do tych wszystkich materiałów, o których ja Wam dzisiaj powiedziałem, macie w opisie. Czy będzie jakiś airdrop tokenów? Nie wiem. Tak jak mówię, jakiś airdrop tych tokenów już był, natomiast nie wszystkie one są w obiegu. Jak sobie przejdziemy do julswap Dex Token, wejdźmy sobie tutaj, czy jest on gdzieś dostępny. A coś ten CoinMarketCap się długo wczytuje. Czemu mi tutaj do złotówek pokazuje? Nieważne, no ale widzicie, no na ten moment 1,4 grosza, nawet wykresu tutaj nie ma dostępnego, więc wejdźmy sobie lepiej tutaj. I gdzie jest ten cały julswap? Tu. Czy jest tutaj jakiś wykres dla nas dostępny? Zobaczmy.
Jest. No jak widzicie, po wejściu 70% ponad w dół, ten token poleciał, później jakieś odbicie i tak tutaj się waha. Cena nie widać, żeby chciała za bardzo spadać, także może warto w to zainwestować, trochę wrzucić w ten staking i zbierać te swoje pieniądze stąd. Nie wiem. Oczywiście jest to wszystko do przemyślenia, żadna to nie jest porada inwestycyjna, także myślcie o swoich pieniądzach. Wiecie, ja nie mówię, że macie każdą złotówkę obracać trzykrotnie, natomiast pomyślcie o tym, że cały miesiąc na nie pracowaliście, więc teraz lepiej poświęcić pół godziny, godziny na research, niż wrzucić w coś kasę i tak naprawdę nie wiedzieć co i stracić te pieniądze w godzinę, na które pracowaliście miesiąc czasu. Dobra, także w tym materiale to już by było na tyle. Została mi platforma na razie na horyzoncie Mooniswap i OneX Exchange, z tych oczywiście dexów. Mam jeszcze jakąś trzecią, ale tamta w ogóle umarła, praktycznie nie ma wolumenu, także nie wiem, czy jest sens o niej cokolwiek robić. Ale jak wy macie jeszcze jakąś ciekawą platformę taką do pokazania wam, no to oczywiście dajcie znać i będziemy sobie na nią patrzyli. Także łapa w górę, komentarz, wbijajcie na Discorda, zostało chyba dosłownie, nie wiem, 20 osób, 30 osób brakuje nam, żebyśmy byli największym krypto Discordem w Polsce. Naprawdę fajne osiągnięcie nam się udało tutaj zrobić. No i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!